Dzień dobry, minęła 9:30, więc jak co tydzień w Radiowej Czwórce zaczynamy nieprzeciętne rozmowy, a razem ze mną w naszym studiu jest już mój dzisiejszy gość, aktor Patryk Pniewski. Cześć.
Witam serdecznie Państwa.
Patryk, 2 tygodnie temu do kin wszedł film Kobiety mafii 2, w którym możemy cię oglądać. To jest twój debiut na wielkim ekranie. Emocje jeszcze wciąż żywe w tobie, czy już trochę opadły w związku z premierą, w związku z tym debiutem?
Wiesz co, już trochę opadły. Ja staram się podchodzić zdrowo do swojego zawodu i wchodząc do swojego domu zostawiać to wszystko za sobą. Po robocie nie gadamy o robocie.
Dzisiaj trochę pogadamy.
Dzisiaj trochę pogadamy, a akurat w niedzielny poranek, więc jestem gotowy.
A mocno stresowałeś się przed premierą? Bo ty, zdaje się, filmu nie widziałeś przed tą oficjalną premierą.
Nie widziałem. Wiesz co, trema zawsze jakaś jest. Gdyby nie było tej tremy, to wydaje mi się, żeby mi na tym nie zależało. Wiesz, więc jakby to jest też chwilowe, to jest w momencie, kiedy człowiek, wiesz, ma ten overthinking, jedzie, zastanawia się, jak to będzie, a jak już się wszystko wydarza, to dzieje się wszystko naturalnie, te emocje się jakoś tam stabilizują.
Jak wrażenia? Podobałeś się sobie? Zadowolony jesteś ze swojej pracy?
Wiesz co, no ja w stosunku do swojej roli na pewno jestem w jakiś sposób nieobiektywny, więc te opinie zostawiam widzom i opinii publicznej. No ale chyba nie jest jakoś źle. Patrykowi się podobało. Razem z Patrykiem tworzyliśmy tę rolę od samego początku, bo ja stety bądź niestety nie mam żadnych osób niepełnosprawnych w swoim środowisku, a gram, jak sam wiesz, osobę na wózku inwalidzkim. Inspirowałem się filmami, wiadomo, między innymi Drżące ciało Almodovara, także Urodzony 4 lipca z Tomem Cruise'em, ale też poznałem się z Adrianem Beściakiem, młody chłopak, który też wskutek wypadku jest niepełnosprawny, bo to jest kilka różnych rzeczy, jakby się składa na niepełnosprawność. Też tego nie wiedziałem, się tego dowiedziałem. On mi otworzył oczy na to, z czym to się je, jak to wygląda. Chociażby to, że na przykład jak, nie wiem, wyprowadzasz psa, jesteś osobą niepełnosprawną na wózku, to jak w coś wjedziesz, to masz wszystko na dłoniach. Wiesz, z takich rzeczy człowiek sobie nie zdaje sprawy i wydaje mi się, że to jest magia tego zawodu, że poznajesz to życie i wchodzisz w buty różnych ludzi i jakby doświadczasz.
A normalnie jako Patryk Pniewski pewnie nigdy byś nie wszedł.
Nigdy bym nie wszedł, mało tego, ja nigdy wcześniej nie jeździłem, nawet nie siedziałem na wózku inwalidzkim, bo wiesz co, jakoś nie wiem, czy to może rodzice mi wkręcili taką fazę, że nie wkładaj ręki w temblak, bo złamiesz. Jakby, żeby nie prowokować losu, jakieś takie, wiesz, przesądy, więc ja nawet nie siadałem na tym wózku, więc tak naprawdę przygotowując się do roli do Patryka Vegi, zrobiłem to pierwszy raz.
A dużo czasu zajęło ci nauczenie się obsługiwania wózka inwalidzkiego?
Wiesz co, tak naprawdę to była kwestia kilku godzin, to nie jest jakieś skomplikowane. Największą trudność mi sprawiło to, jak się dołączyłem na trasę do Adriana Beściaka. Przejechałem razem z nim trasę z Babic do Warszawy 5 kilometrów.
Miałem straszne odciski na dłoniach i nie tylko na dłoniach, bo też na przedramieniu. Parę razy zjechałem w dół na trasie, bo po prostu droga nie była przystosowana, a Adrian sobie radził świetnie, więc ja przy nim nie dawałem rady.
No i w filmie widzimy cię w mocno zmienionej wersji. Przeszedłeś dość sporą metamorfozę, przynajmniej do połowy jesteś zmieniony w tym filmie.
Tak.
Poza tym, że jeździsz na wózku inwalidzkim, masz też dredy. Jak ty zareagowałeś, gdy po raz pierwszy w lustrze zobaczyłeś się po charakteryzacji?
<laughs> Tak sobie pomyślałem, gdzie jest mój blunt? Nie no, żartuję. Wiesz co, ja w ogóle byłem na początku trochę sceptycznie nastawiony do tych dreadów, bo jak przeczytałem ten scenariusz i to nie widziałem w Adasiu dreadów.
Dlaczego?
Jakby w moim pierwszym czytaniu nie zobaczyłem tego, tej postaci. Patryk tak to zobaczył. Stwierdziłem, let it happen, nigdy wcześniej takiego czegoś nie miałem. Patryk jest profesjonalistą, jest reżyserem, to jest jego projekt, więc mu ufam.
No i Patryk też znany jest z tego, że lubi zmieniać aktorów na potrzeby ról.
Tak, wiesz, i zastanawiałem się właśnie, jak to będzie wyglądało z tymi dreadami. Samo wiesz, techniczne założenie. Okazało się, że miałem je na stałe przyczepione, więc ja z nimi żyłem. Jak ja schodziłem z planu, to dalej miałem te dready, byłem z nimi i nawet na siłowni, spałem w nich. To dopiero była mordęga, stary, żeby się przewrócić z boku na bok, trzeba je wszystko, wiesz, złapać ten pęk, przerzucić go na drugą stronę, bo to wszystko drapie w twarz, więc bardzo szanuję ludzi, którzy mają te dready, bo to mimo wszystko jest w jakiś sposób poświęcenie.
Ale to pomogło ci mocniej wejść w rolę?
Wiesz co, czułem się zupełnie innym człowiekiem, więc tak, no faktycznie Patryk miał rację i sprawdziło się, więc jakby ja właśnie jestem zawsze otwarty, nigdy nie upieram się przy swoim, mimo że tak jak ci powiedziałem w pierwszej chwili nie czułem tych dreadów.
Patryk, Kobiety Mafii 2 to jest twój debiut na wielkim ekranie, ale ty z kamerą już wcześniej sporo pracowałeś, bo zagrałeś i nadal grasz w kilku serialach. Wszystko zaczęło się od serialu Pierwsza Miłość, w którym zacząłeś grać jeszcze w czasie studiów. Co na to twoi profesorowie?
Wiesz co, no profesorowie, jak to profesorowie przekładają szkołę teatralną na pierwszym miejscu, wiadomo, nie ma co się im dziwić, więc zawsze był jakiś tam problem z tymi terminami, bo praca w produkcjach serialowych wiąże się z tym, że te terminy są ruchome, a niektórzy profesorowie trochę starszej daty trochę też nie mogli tego zrozumieć, chcieli mieć wszystko na miesiąc przed, a tak się nie da w tej branży, w szczególności kiedy debiutujesz i te terminy muszą być podstosowane pod z tych starszych i bardziej doświadczonych aktorów.
Ale to co, robili ci jakieś problemy?
Wiesz co, te problemy same się tworzyły. Nie to, że profesorowie jakoś specjalnie się upierali, ale faktycznie na przykład miałem taką sytuację, jak na trzecim roku dostałem spektakl teatralny Joplin. To Zostałem postawiony przed wyborem albo serial, albo teatr, bo nie było czasu wtedy już na szkołę teatralną, a jednak chciałem ją skończyć i wybrałem spektakl, więc zrezygnowałem z serialu na rok. Zaliczyłem szkołę teatralną troszeczkę wcześniej, bo na czwartym roku już nie musiałem chodzić na próby do dyplomu, bo ten dyplom zaliczyłem na trzecim i na czwartym roku jakoś się tak wydarzyło, że dostałem się do Tańca z Gwiazdami, więc nawet wtedy bym też nie miał czasu na to.
A jak twoi rówieśnicy reagowali na to, koledzy ze szkoły teatralnej, że jesteś w szkole, a już grasz?
Wiesz, no różnie, zależy wszystko od ludzi, jak to w każdej branży. Jedni gratulowali szczerze, inni jakby wiesz, no czuło się ten taki trochę dystans. Ja wszystko rozumiem, nie oceniam i jakby każdy wiek rządzi się swoimi prawami, każdy jest na różnym etapie w życiu. Ja staram się podchodzić do tego bez emocji i wiesz, i nie brać tego do siebie, bo wiadomo jak jest.
Bo są takie osoby, które uważają, że granie w serialu, zwłaszcza codziennym, psuje warsztat aktorski.
W ogóle tak nie uważam, wręcz przeciwnie, uważam, że aktorzy serialowi są bardziej sprytni od aktorów filmowych, którzy pracują tylko w filmie. A dlaczego? Dlatego, że przecież aktorstwo nie różni, nie gra się inaczej w serialu czy w filmie, to znaczy granie. Grać przed kamerą to jest bycie, wiesz, jakby w teatrze zupełnie się inaczej gra, a przed kamerą się jest, wiesz, a różni się to tylko tym, gdzie jest więcej czasu. W filmie są większe budżety, więc dziennie robi się, nie wiem, 3, 2 sceny maksymalnie, no 5 to jest w ogóle chyba jakiś taki szczyt, 5 scen, więc 12 godzin na 3 sceny, to jest, da się popracować nad tymi scenami. W serialu codziennym jest troszeczkę inaczej, bo masz na te sceny dużo mniej czasu i jest tych scen 15.
I nawet czasem jest kilkanaście dziennie, prawda?
15, stary, ja walę 15 scen, po 12 scen dziennie i mam pół godziny na jedną scenę, 35 minut na jedną scenę, a w filmie przykładowo mam 3 godziny. Więc to jest różnica, więc ten aktor musi być bardziej sprawniejszy, musi szybciej łapać tekst, bo wiadomo, jest więcej tekstu do nauczenia, musi być sprawniejszy pod względem pracy z kamerą, bo nie ma czasu na pomyłki, no bo jakby jest więcej scen. Więc jakby w ogóle tak nie uważam, że aktorstwo serialowe, granie w serialu psuje warsztat.
Ty w swoim dorobku masz m.in. rolę w serialu Belfer. To ważna dla ciebie rola? Dużo ci dała?
Bardzo ważna rola. Wydaje mi się, że trochę mnie tak wyciągnęła z takich obyczajówek telewizyjnych i ukierunkowała moją drogę artystyczną na dość kryminalną ścieżkę. Wszyscy w szkole teatralnej mi mówili, że z moją aparycją nadaje się tylko do komedii romantycznych. Jakoś wyszło tak, że tak nie jest.
Czyli co, przełomowa rola dla ciebie, ten Belfer?
Na pewno, tak. Na pewno przełomowa rola i jestem za nią bardzo wdzięczny Łukaszowi Palkowskiemu. Fajnie mi się bardzo z nim pracowało. Czekam na tę drugą, na trzecią część tego Belfra. Może faktycznie będzie tak, że Maciek Stuhr w roli Belfra wróci do naszego miasteczka i tam coś poszpącimy.
Bo ty pamiętam, kiedyś mówiłeś mi, że dostajesz głównie zaproszenia na castingi do ról nastolatków. To się zmieniło, czy dalej trochę tak jest?
Zmieniło się, zmieniło się.
Jest tak, że już jestem zapraszany do starszych postaci. No niestety tutaj tak jest, że nieważne ile masz w dowodzie, ważne na ile wyglądasz. Więc wiesz, to też jednak jest troszeczkę inaczej. W przemyśle aktorskim jednak wolą wziąć garbatego niż aktora, który zagra garbatego. Więc ja jak staję w szramki do roli 25-latka z aktorem 32 lata, to troszeczkę inaczej jednak mimo wszystko wyglądamy, a w większej części no jakby starsi aktorzy grają te role.
Ale też chyba mocno pracowałeś, żeby to amplua trochę zmienić, żeby zmężnieć.
Trochę tak, na siłowni faktycznie wziąłem się za siebie, bo mam problemy z tarczycą. W gimnazjum byłem otyły, potem schudłem, więc jakby cały czas ta moja waga się wahała, teraz utrzymuję ją, pracuję nad tym i troszeczkę nabrałem masy.
Patryk, ty do showbiznesu wszedłeś z jednej strony za sprawą swoich ról serialowych, a z drugiej strony za sprawą tego, że okrzyknięto cię idolem nastolatek. Powiedz mi, to nadal trwa? Nadal to grono wpatrzonych w ciebie dziewczyn jest tak duże i tak intensywnie działa?
Wydaje mi się, że wszyscy dorastamy i jak obserwuję socjologicznie na ulicy, kto podchodzi o zdjęcie, kto tam do mnie zagaduje, to jednak mimo wszystko teraz to są starsze osoby. Nawet bym rzekł takie bardzo sympatyczne babcie, które nie chcą zdjęcia, a wystarczy im uściśnięcie mojej dłoni i życzenie miło słów.
I porozmawianie?
Nie, nawet nie porozmawianie, tylko Józiu, trzymam kciuki, żeby wszystko się udało za ciebie.
A, czyli zwracają się do ciebie imieniem postaci.
Tak, no wiadomo, nie? Rzadko się zdarza, żeby ktoś mówił do mnie Patryk, chyba że to jest faktycznie jakaś taka dość młoda osoba, ale starsze panie do mnie mówią zazwyczaj Józiu, tak.
Ale co z tymi fankami? One zniknęły? Czy one nadal są?
Nie no, mówię ci, dorastają, mają już dzieci, nadal, nadal, nadal czuję to wsparcie, ale już też nie jest tak, że boję się wejść do tramwaju i że ktoś będzie za mną szedł, tak jak było to kiedyś. Tylko teraz już mam faktycznie trochę większy spokój, ale to ja też jakby trochę klarowniej i stanowczo wyznaczyłem te granice, bo w pewnym momencie ona się już zatarła i musiałem coś zrobić, żeby jakby zdrowo z tym wszystkim funkcjonować.
Wyznaczyłeś granice? Ale rzeczywiście pojawiały się takie sytuacje, kiedy te granice mocno były przekraczane przez twoje fanki?
Wiesz, chociażby to, jak sąsiedzi do mnie przychodzili i mi mówili na przykład, proszę pana, tutaj od 2 dni naprzeciwko w bloku wchodzą dziewczyny do klatki, naprzeciwko wchodzą na równe piętro, tam gdzie ja mieszkałem, na Powiślu, i patrzą w moje okna i robią zdjęcia i to chyba do pana.
Mhm.
Ja wyjrzałem przez okno faktycznie naprzeciwko w bloku w klatce była tam chmara dziewczyn i jakby <laughs> robiły zdjęcia to, co... A ja nie miałem firanek, więc wszystko było kurczę widać. Też, że się nie spostrzegłem, wtedy jakby bardziej zacząłem zwracać na takie rzeczy uwagę i wtedy też zaczęło do mnie to dochodzić, że to już powoli przestaje być śmieszne.
Ale zakomunikowałeś to im jakoś, żeby tak nie robiły przez swoje social media, czy jak wybrnąłeś z problemu?
Wiesz co, ja zawsze byłem osobą, która mówiła to, co myśli. Teraz Kiedyś to było może mniej okiełznane, bo też byłem na zupełnie innym etapie. Teraz staram się to mówić bardziej poprawnie politycznie wszystko i panować nad swoimi emocjami. Wiesz, już prawie 30 dochodzi, więc też zupełnie inaczej człowiek się porozumiewa z innymi ludźmi, ale tak, one to zrozumiały, wiedziały, że przegięły i więcej się ta sytuacja nie powtórzyła.
A ty zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego akurat ty tym idolem nastolatek zostałeś? Bo jest mnóstwo aktorów młodego pokolenia, którzy grają w serialach, grają w filmach, a ich takie grono fanek nie wspiera.
Wiesz co, ja też będąc w szkole teatralnej na drugim roku, kiedy zacząłem grać w serialu i kiedy te wszystkie social media zaczęły raczkować, mało osób miało Facebooka, Instagrama. Ja troszeczkę wcześniej niż reszta, bo chyba jeden z pierwszych w Polsce, rozkminiłem, jak to wszystko wygląda i jak można się...
No wydaje mi się, że najpierw był Maciek Musiał, później byłeś ty.
<laughs> To właśnie chyba tak to było.
I potem długo nikt.
<laughs> Chyba tak to było. I faktycznie komunikowałem się. Ja zawsze byłem bardzo wdzięczny, wiesz, nie chcę powiedzieć słowo fanom, tylko ludziom, którzy są miło, miło mi życzą, wysyłają dobrą energię, wspierają. Ja nie pochodzę z aktorskiej rodziny. Ja do wszystkiego, co doszedłem, doszedłem sam. Dzięki właśnie wsparciu między innymi dobrych ludzi, którzy stanęli na mojej drodze. I komunikowałem się z nimi poprzez social media. W branży było to dość kontrowersyjne, byłem oceniany i no, nie chcę tutaj użyć jakichś mocnych słów, ale był traktowany troszeczkę z góry, z przymrużeniem oka,
Z przymrużeniem oka? Ale że co, że jesteś chłopakiem z internetu, a nie aktorem?
że może mi zależy tylko i wyłącznie na tym kontakcie, że nie chcę realizować się aktorsko, a tylko chcę mieć ten fame. Gdy już im oczywiście to wytłumaczyłem, jak to wygląda, jak ta przyszłość będzie wyglądać, to oczywiście wtedy zmieniali zdanie i robili wielkie oczy, mówili, kurczę, ja też tak chcę i zakładali te Instagramy. Mało tego, chyba mogę powiedzieć, że Piotr Adamczyk założył dzięki rozmowie ze mną swój Instagram. <laughs> Chociażby Kasia Ankudowicz i mógłbym wiele osób innych wymieniać, które założyły Instagram poprzez rozmowę ze mną.
No i też to prowadzenie mediów społecznościowych nie przeszkodziło ci w rozwijaniu się aktorsko, bo jest film, są seriale, wiem, że szykuje się też teatr, więc sporo się u ciebie dzieje.
Sporo się dzieje, wiesz, każda droga aktorska jest indywidualna i nie ma co oceniać. Jedni realizują się na płaszczyźnie teatru offowego, inni bardziej lecą w seriale i filmy. Wiesz, każda droga jest indywidualna. Ja akurat wybrałem taką drogę, nie, może niekoniecznie świadomie, ale tak już się stało, los tak chciał. Staram się cieszyć z tego, co mam, a nie z tego, co mi brakuje i skupiać się na rzeczach, które aktualnie się wydarzają.
No to Patryk, ja życzę ci tego, żebyś był zadowolony z tego, co wydarza się w twoim życiu.
Dziękuję ci bardzo.
Kolejnych propozycji, kolejnych ról. No i co, zapraszamy do kin na Kobiety Mafii 2.
Zapraszamy. Dzięki bardzo, do zobaczenia.
I bardzo dziękuję ci za tę rozmowę.